No witam, witam. Dzisiaj tak mi przyszło do głowy, żeby sobie sprawdzić wodę w akwarium testami paskowymi JBL-a. Mam, to czemu się nie zabawić? Tym bardziej, że niedawno właśnie mierzyłem. GH było 8, JBL-a kropelkowym było 3, NO3, GH 8, KH 2. Tutaj, a ile było tu? 6 coś, 6,5 czy coś koło tego, już nie pamiętam. Ale to sobie sprawdzimy miernikiem. No dobra, to weźmiemy sobie, wyciągniemy paseczek. Pójdziemy do akwarium. No, gdzie to jest? 121, 122, 123. Obtrzepane. I szybciutko chlor mierzymy. Tu na dole. A tak. Chlor. No powiedzmy, że 0,8 do 1,5. Między 1,5 a 0,8. Chlor mi co prawda nic nie mówi, to tak z ciekawości, ale każą jak najszybciej sprawdzić. No to jedziemy teraz konkretnie. NO3 na samej górze pasek. No to jeszcze chwilę odczekamy, bo to z minutkę trzeba poczekać. Chlor to trzeba odczytać od razu, a resztę pomiarów po minucie. Przy czym tutaj pokażę, że o, JBL kropelkowy było 3. Siódmego, tak? A dzisiaj który jest, to nie wiem, niedziela w każdym razie. No dobra, myślę, że możemy. Tu. No, myślę, że tak gdzieś w tych granicach. To jest takie bardziej szare niż różowe, czyli na pewno nie 50, to będzie 25 i niżej, bo to taka szarość bardziej, to w kierunku białego tak jakby szło, czyli przyjmujemy, że no może 20, może 15. Ok, to teraz NO2, drugi rząd. NO2 to jest takie białe, właśnie szare, oznaczające 0.
Ok, teraz tu szachownicę. No to mamy tu powyżej 7. Powyżej 7. No i zgadzałoby się, tu mieliśmy 8 GH. To jest GH, ta szachownica. Teraz mamy tu KH, te zielonkawe. I KH, o, czyli koło 3. Na pewno w zakresie 0 do 3, a KH mieliśmy 2. No to paski nad wyraz całkiem fajnie pokazują i to w ciągu minutki. Nie jest tak źle. Co tutaj mamy? pH. O właśnie, jak jest pH? No pH na pewno jest w granicach 6,4 lub mniej, bo tak wygląda na trochę jaśniej. Czyli w okolicach 6,4, ponieważ ja tam nie mam zapisane, to sprawdzimy. No 6,40, 6,50 pewnie. Ok, to by się też ładnie zgadzało. I co, wszystko? Aha, no to wszystko, bo dalej już jest ten chlor, który sprawdzaliśmy na samym dole. Czyli tak wychodzą testy paskowe w stosunku do kropelkowych Zooleka i NO3 JBL-a. No to już wiemy, co mamy, jak to się przedstawia. Myślę, że taka mała ciekawostka niedzielna może być. Akwarium sobie egzystuje w dalszym ciągu. Nic się nie zachwiało. Generalnie wszystko jest po staremu, poza układem roślin. No i tu żarówkę zmieniłem na 4000 kelwinów, była 6,5. No, miejmy nadzieję, bo są sugestie, że tej Nesei Gold to ma pomóc. Zobaczymy. Tylko ona teraz jest w samym piasku. Nie wiem, czy jej tam jakąś pałeczkę nawozową wsadzić. Czy jej to pomoże, czy zaszkodzi. Tak się jeszcze zastanawiam, co z tym fantem zrobić. No ale zobaczymy parę dni to światełko, czy coś tam jej pomoże.
No tak poza tym to ryby po karmieniu. A dzisiaj nie dostały śniadanka celowo, bo chciałem zobaczyć, jak się będą zachowywały przy karmieniu na kolację. No jakoś tam specjalnie bardziej pobudzone nie były. Czyli chyba nie głodują, skoro tutaj o, widać właśnie, nawet nie dokończyły tabletki. Z początku zainteresowanie było. Z nurtem tutaj jak to wszystko płynęło, to się neonki, rodostomusy, gupiki poustawiało, a teraz już o, pływają zajęte sobą, ignorują już jedzenie. Neonki poszły w swój kąt, <laughs> pochowały się. Rodostomusy to samo. Pół tabletki im dałem i prawie całe pół, jak widać, ciągle jest. Za wiele nie podjadły, widocznie nie potrzebują. Tabletkę wyjmiemy, śniadanka jutro znowu nie dostaną i zobaczymy, jak zareagują na kolacyjkę. <laughs> Rzucę tylko trochę grubszej karmy. A nie, tu już rzuciłem też pół tabletki innego rodzaju, to tutaj sobie te rybki denne coś tam zawsze skubną. To już nie będę nic dorzucał. No to tak niedzielnie. Myślę, że nic więcej tutaj nie wymyślę. Dzięki za obejrzenie. Pozdrawiam. Hej, hej.